Siemanko, witam was w no jakbym takim już drugim odcinku ze Szkoły Lamienia, a dzisiaj jest ze mną
Bartek trzy dwa osiem.
no siemanko Bartku, a dzisiaj będziemy sobie lamili, o Jezu, będziemy sobie lamili soldem.
Cześć.
Witam. O, kto tam sobie, uuu, wariaty. No, skoro wiecie, to jest y, szkoła lamienia, no to oczywiście ja będę sobie lamił tutaj, bo czemu by nie? No, tak troszkę. Pociągniemy troszeczkę wózka, może tam, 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 tam. A kim ty, Bartku, grasz?
Demomanem.
Mm, wariat. No, nagramy sobie może tą rundę i jeszcze jedną, tak, tak mi się wydaje. Mm. O, dzień dobry. Dobra, rozwaliłem kogoś. Ty, Bartek trzysta dwadzieścia osiem, ukradłeś mi tutaj o, apteczkę, proszę ja ciebie. Myk im wszystkim, myk, myk. No i dziękuję. Ja... Mm. A, ty jesteś wred. <laughs> Zastanawiałem się, jak ja cię zabiłem. Czekaj, jeszcze zobaczę, czy się nagrywa. Nagrywa się, okej, spoko. To to za kaskedi. Kaskedi. O! O kurde. Jesteś ty, Bartek trzy dwa osiem jest Bartek jeden dwa trzy. What the hell? Witam, witam, wi... No i super. Barnabas jakiś mnie dźgnął w plecy. No kurde, cały czas mi się wydaje, że ten Bartek sto dwadzieścia trzy, no to ty. Nie wiem czemu. Cały czas mi się wydaje, że ktoś mi zaraz wejdzie w plecuszki. No, na apteczkę dziękuję. Wow, działko. Myk, działeczko, pięknie, elegancko. O, kogoś jeszcze. O, kto to jest? Kto to jest? To czyż, czy to Bartek, czy to samolot? Czy on ma na sobie moje gacie?
Nie.
Nie. <clears throat> O nie. Dobra, strzelamy, strzelaj, strzelaj, Krzysiek, strzelaj. Strzelaj. Ale ich roz, rozstrzelałem ich po prostu. Byli bez szans. No żartowałem. Hachef mnie zabił. Hachef.
Ciekawa sprawa. Ram, pam, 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 pam. O, szczelają, szczelają. Wow, no dlaczego tą krytyczną rakietą? Jasne, wszystko mi kradnijcie. Strzeliłem rakietę, a Spy dobił go z pistoletu. Fajnie. Pewnie miał trzy H P, a Spy...
No to byłem ja.
Jak, jak to byłeś ty?
Tak.
Ale w sensie... Jako kto?
Ten, którego zabił z pistoletu, ten snajper.
A, no to ja ci strzeliłem pod nogi. Dużo ci H P zostało?
Nie, gdzieś dwadzieścia.
No, <laughs> no właśnie. Ja jeszcze przyszedł skasować i dobił go. Czy to jest Bartek trzy dwa osiem? O. No i nie mogłem się cofnąć, jak już tu wbiłem. Kaskedi mnie zabił. I Cal Wilson mu pomógł. Ale mam staty trzy cztery, trzy cztery trzy. Hmm, brawo dla mnie. No, kto szczela? Dobra, Rocket Jump. O, witam. Cześć, dzień dobry. Kto to? Kto to? Masz gdzieś tam może kolegów rakiet? <gasps> Kim grasz? Przyznaj się teraz w tej od... O, Unusual. A zabiłem Unusuala, ale jestem pro. Ale dwóch grubych. Poniosło was chyba. Obrona widzę na całego. O, super, że po mnie tego nie, przecha nie przechapamy. Myk. O, kto tam? Wow. O kurde, się prze, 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 przelękłem się. Myk. Wow, wow. Co to za Bartek trzy dwa osiem? Nie, to nie był Bartek trzy dwa osiem. Kim teraz grasz?
Grubym.
Aha. No, proszę bardzo. Ofensywnie, ofensywnie. W sumie to trochę defensywnie. Dobra, przepychamy panowie. Rozpych... Yy, przepychamy. Żartowałem. Uuu. My. No i super. Tak strzeliłem rakietę, że mnie odbiło. Ja pierniczę. Dźgn... O, wygrałem. <clears throat> Dźgnął mnie w bok. Stwierdziłem, że się odwrócę i go zabiję. On się też odwrócił i mnie zabił. Oczywiście spaj, żeby nie było, skoro dźgnął mnie w bok. W bok mnie dźgnął. Która tam minutka? Okej, piąta minutka. A to... To jeszcze może nagramy kawałek tej rundki, tak wiesz, żeby było symbolicznie. Mam nadzieję, że Bandicam mi tego nie podzieli, tylko że będzie to jedna całość. O, co tam masz?
Ja mam Demomana.
Mm, A wiesz, jaką miałem fajną kurczę po prostu drwinę. Pyk! No. Ci z YouTube'a wiedzą. Dlaczego on ma różowe? Nie, on ma kongę. Jezu, ja też chcę kongę. Ha, tańczę kongę. To, to ty? Nie, to ty nie masz unusuala, raczej wątpię. A to ty? To stoi przed drzwiami naszymi?
Tak.
Dzień dobry, konga, konga, konga. Laski lubią stronę. Krzysiek.
Ty tańczysz?
Lul. No, tańczyłem. Taki koleś ma kongę. E, taką drewinę. I love you, swag. A pi! A giń! <laughs> Ale żeś pożył. Ło!
No, wyżymaczka klub pięć tysięcy.
Ja piernicz. O, brawo. Kolej ze złotymi stikami, chłopie. Złote stiki. Toż to musi być miliardy warte. Pewnie jakieś jeden trzydzieści trzy. Ja po prostu tak się znam na cenach. No ale jak dla mnie to kurczę miliardy. No dlaczego ja nikogo nie zabijam, tylko wszyscy mnie... O proszę, dzień dobry. Witam. No ale... Nie mogę... Dobra, trafiłem. Hachef. Hachef. Hachefa zabiłem. Hachef. Co to za ha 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 hachewy tam? Wow, Bartek trzy dwa osiem, ale ty jesteś dzikus. Tylko kurczę, ja się teraz palę przez tą twoją wysraczkę dup pięć tysięcy! <laughs> No bo się paliłem. Jest, widziałeś powód do paniki. O właśnie, pokażę wam mojego, jakby mojego tutaj y, uzbrojenie na solda. Zobaczcie. Wyrzutnia rakiet. dwieście dwadzieścia pięć kili. I co, Bartek, łyso ci, nie?
Nie.
Nie? Owłosiano ci?
Nie.
Tak. Kurczę, dopchajmy to, bo chcę mieć fajny filmik, w którym wygrywam. Zresztą w sumie to w pierwszym odcinku ze szkoły Lamienia wygrałem, dlatego hmm, chciałbym kontynuować pasmę zwycięstw. Wow, co to za Bartek trzy dwa osiem? Wow, ty Bartek trzy dwa osiem, jakie to ma kurde odrzuty! Jezu, gdzie jest ha... Tu jest apteczka? Mam szesnaście H P i przestałem się palić. Wątpię, żebym chciał się z kimś bić. Dajcie mi apteczkę. Dajcie mi... O, a nie, to ammo. A, też się przyda. Medyk, medyk. Wracam do bazy najbezpieczniej. A, bo, a dobra, wracam. Konga, konga, konga. Konga, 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 ku, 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 konga.
Don Pedro... Pedro. <laughs> Don Pedro Caramba. Caramba. Oj, caramba. Nie, aj caramba. Tak, to jest aj caramba. Dobra, gdzie jest jakieś aj Marcin trzysta dwadzieścia osiem? Marcin. <clears throat> Dobra, Bartek. Gdzie jesteś? Przyznaj się, bo muszę cię już, wiesz... No.
Właśnie zabijam twoich kolegów.
No, no srasz chyba na nich. Totalnie. Proszę bardzo, tak se możesz zabijać. Jesteś dalej soldem?
Mhm.
Mm, zabijam moich kolegów. Ale brutal. Widzieliście? Brutal.
No i już dwie dominacje.
Ale ty jesteś wariat. Ty jesteś... Poczułem normalnie, jak trzy, trzy strzały, kurczę, obok mojej głowy przeleciały. No wybacz, ale soldem to akurat... Wiedziałem. Macie jakieś działko chyba za plecami moimi. Słyszałem tylko takie pip i zeszło mi pół H P, kurczę.
Bo gdzieś macie tutaj szpiega.
No no mamy. Musimy to dopchać. A wiesz dlaczego? Bo ja chcę wygrywać na moich filmikach, żeby nie myśleli sobie, że jestem, wiesz, jakieś lam... O, dzień dobry! Dzień dobry, kocham cię, co to za pedałek tutaj jest. Powiedz mi, kolego, ty jesteś jakiś uber... Coś tam. No, oczywiście. Ktoś do ciebie napisał?
Tak.
Hmm, kto?
Maciek.
Maciek. Maciek. Ek. Dobra, no, no, no. Wow, dzień dobry. Jakiś szpaj tu się kręci. Czułe, czułe. <laughs> Czuję. Czułe. Czekaj, bo czułe spaja. A wy tu działko srałko macie. O kurde, o kurde, o kurde. O, jeszcze szpaj. Zabiłem go. A jestem w ogóle pro. Czyli nie mógł to być Dead Ringer, bo zabiłem go jak był. No i... A już podchodziłem do apteczki. Ale ty jesteś cham, wiesz? Niemiłe to było. <clears throat> Nie będę ukrywał.
Przepraszam.
No, dobra, wybaczam ci. No, tam widzę, jak już zabijasz, ty. Zobaczymy, kto tu zabije, ty. Sukinkacie. Nas ci pokażę, co to kurde znaczy zabijać. Dziękuję. Dwie rakiety. No jasne. Nie zauważyłem go, jeszcze kryt mu kurde siadł. Miał mnie na strzał, zresztą ja miałem około siedemdziesiąt H P. O, ktoś do mnie dzwoni. Uwaga. Także to by było na tyle ze szkoły ramienia, bo dzwoni do mnie Wojciech i... i no i po prostu cześć.